Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w Castle Story. Powiem wam szczerze, po tych zdewastowanej powierzchni stwierdzam, że kto wie, czy dzisiaj nie będzie czasem ostatni odcinek. Na pewno będę się starał bronić jak trzeba, będę starał się bronić do końca, ale czy podołam, czy będę w stanie wybronić tą całą naszą strukturę, tego jeszcze nie wiem. Staram się, staram się, słuchajcie, niestety spore straty, aż sześć delm ostatnio poległo, niestety niektóre nawet się jeszcze nie powróciły po ostatniej walce. Jesteśmy całkowicie wyciągnięci z zasobów, nie mamy materiałów wybuchowych, nie mamy tak naprawdę nic. Najgorsze jest to, że do zasobów, zarówno siarki, jak i metalu, przepraszam, siarkę mam akurat, więc siarkę możemy rozpocząć wydobycie, ale do zasobów metalu jest tak daleko, że tak naprawdę będzie nam ciężko już cokolwiek tutaj zrobić. Jest naprawdę ta gra. Gdybyśmy od początku jakoś tam się jeszcze próbowali kombinować, to może byłaby szansa, natomiast teraz, w tym momencie, powiem wam szczerze, będzie mega, mega, mega ciężko. Ta delma się tu się buduje spoko, chociaż wolałbym, żeby się zajęły bardziej chyba tymi strukturami tutaj, więc może sobie darujcie to, moje drogie delmy. Ja wiem, że macie ciekawsze zajęcia, wywalamy to i ponaprawiamy, słuchajcie, to. Tutaj mam nadzieję, że to ogarną, bo tutaj jest zdecydowanie więcej pracy, proszę to naprawiać, więcej tutaj pracy. A co ty z tą liną tutaj tak latasz? Ty nie masz czym się zająć, tylko z lito, liną tutaj latać? Proszę się <laughs> zająć tą robotą. No, za minutę trzydzieści osiem kolejny atak, my jak widzicie, my jesteśmy całkowicie w proszku. O, tu się cegły przestawiają, no tak, Bob, weź na tą cegłę. Tak, dziękuję, no weź tą cegłę, Bob, mówię ci. No mówię ci, Bob, weź tą cegłę, Bob. W ogóle, Bob, nie słuchasz. No nic, takie życie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dalszą przyszłość naszego Castle Story, jeżeli to będzie ostatni odcinek, to oczywiście będą jeszcze powroty, będziemy wracać do tego tytułu, tylko kiedy to będzie? No powiem szczerze, ciężko mi to stwierdzić, bo nadchodzi wrzesień, sami wiecie, że będzie ciężko cokolwiek tutaj dalej jakoś zaplanować, bo zarówno i wy macie czas ograniczony, jak i ja mam też mocne plany w stosunku do września i października. Na pewno obserwujcie, obserwujcie, czy Castle Story powraca, bo na pewno będę chciał powrót tej serii, zwłaszcza z, z trybu właśnie przetrwania, bo jak wiemy, jestem uzależniony od Delmek i od tego, co tutaj mamy do zrobienia. Mam nadzieję, że to wszystko tutaj mamy do zrobienia jeszcze przetrwa dalej, te pomysły, jakieś wizje. Na pewno będziemy to rozgrywać zupełnie inaczej, będziemy mieć jakiś pomysł, plan na to, bo teraz już wiem, że trzeba mieć od samego początku plan działania, zwłaszcza że nie możemy latać tak jak daleko. Przyznaję, gdybym te mury może postawił tutaj, w tej okolicy, może tutaj ten, ten, ten mur wydaje mi się troszkę za daleko wysunięty. Tak samo tutaj, to, że one się tutaj respią, te koruptory mocno nas niestety w tym miejscu dewastuje. Ale zobaczymy, zobaczymy, może jeszcze jakieś propozycje. Ogólnie jesteście bardzo aktywni, to się chwali, to się poleca, bo dzięki wam właśnie jestem w stanie tak wytrwać długo, jak wytrwałem do tej pory. Natomiast jaka dalsza będzie przyszłość?
naszej tej rozgrywki. No cóż, wiele, wiele jeszcze przed nami, musimy się o tym wiele przekonać. E, natomiast tutaj staramy się jeszcze walczyć, walczymy do końca. Ja powiedziałem kiedyś, że ja się tak łatwo nie poddaję, ja staram się walczyć do końca, ja chcę pokazać, że jednak jestem walecznym delmiarzem i nie pozwolę, żeby wróg po prostu wywiesić białą flagę i dziękuję. Nic z tych rzeczy, staramy się, staramy się walczyć do końca. Delmy idą, znaczy telmy. Wrogowie idą z dalszego terenu, bo tutaj widzę wrogów nie ma. Tutaj, tak, stąd znowu się zrespiły, więc zdecydowanie tutaj. No gdybym miał katapultę, to byłaby jeszcze większa szansa. No ale tej katapulty nie mam. Tu tak samo w tym terenie jest słabo, bo nie mamy zabudowy. W sumie jedną delmę Mysio. Mysio, wiesz co, zostaw ten łuk. Mam pewien pomysł dla ciebie, jakbyś się zajął tą budową tutaj jeszcze, może byś chociaż jedną cegłę przyniósł, to byłoby super, choć niestety cegieł, słuchajcie, nie mamy. Nie mamy żadnej cegły. Wrogowie nadchodzą, idą do nas, zbliżają się, musimy się z nimi zmierzyć, staramy się ich tutaj przytrzymać jak najdłużej. O, jak ładnie kolejka, no teraz tylko katapultę mieć, słuchajcie. Tylko katapultę. No niestety, nie ma tak łatwo, nie mamy możliwości tej tutaj ogarnięcia, więc staramy się tutaj ich powstrzymać jak najdłużej. Tutaj czarodzieje i tym podobni wszyscy tutaj czarują. Tak, mamy jednego strażnika, to jest super, że jednak ten jeden strażnik przetrwał. Kto będzie? Jeden duży, jeden duży. Wbrew pozorom tych tutaj łobuzów nie jest tak dużo, żebyśmy się nie wybronili. Więc pewien pomysł jest na, na przyszłą rozgrywkę, jakiś tutaj wizja tego rozgrywania dalej jest. No ale wiemy, że to może dla nas w tym momencie już być nieosiągalne, no bo widzimy, że te surowce, które to mamy, to wszystko, co tutaj mamy, jest bardzo ciężko to osiągnąć. Sprawdzam, czy ewentualnie jeszczekolwiek jakieś zabawki, mamy siedemdziesiąt cztery kamienie, tu mamy ta Delma jednak, gdzie ona tutaj jest? Tutaj się gdzieś kręci, a z beczką przyszły. <gasps> Beczka, beczka, ustaw cel, ustaw cel i czekaj, czekaj z tym, czekaj, bo może tego dużego trafimy. Kolega Wafelek, wracaj tutaj, wracaj tutaj, wracaj tutaj do nas, a ja może, jakby ten duży podszedł, słuchajcie, uderzę w niego, to byłoby epicko, uwaga, zbliża się, czekaj, czekaj i ognia. Ognia, jakby go rzuciło, a nie zdąż, za wolno, za wolno to było, niestety nie udało się, tak minimalnie brakowało, ale i tak byliśmy dzielnie. Dobra, słuchajcie, ciśnijmy tutaj, bronimy się tutaj, tutaj próbują się dostać do miejsca, gdzie jest chyba ten kryształ, tak mi się wydaje. Zdecydowanie tak, próbują nam tutaj kryształ rozwalić. Staramy się wybronić. No oczywiście kryształ już jest stracony. Choć w sumie mówię, może jednak nie o kryształ chodzi, może coś innego, ciężko powiedzieć. Kolega, wracaj się tutaj, pilnuj tego miejsca. Pilnuj, żeby tutaj się nie przedostali. Ostrzeliwać wrogów, tak jest, tutaj pilnować.
Cisnąć ich tutaj, nie poddajemy się, do ostatniej delmy walczymy. Choć i tak mamy straty spore, ale wiemy, że jeszcze, jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy szansę chociaż jedną falę przetrwać. trzydzieści pięć fal, słuchajcie, kto wie, czy przetrwamy, zobaczymy. Natomiast łucznicy, kusznicy ładnie tam nam czyszczą. Kolega Delma w tunelu siedzi, więc tam nas niech ogarnia. Chodź tutaj, chodź, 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 nie wychodź, nie wychodź. Niech będą koledzy w zasięgu, ty się tutaj zajmiesz zabudową. Ta Delma fajnie było, gdyby tutaj zaczęła nam stawiać. Mysio, ty tam stawiasz? No nie, serio, no nie, żadnych takich. Tutaj proszę budować. Nie buduj, Mysio, nam tutaj. Wracaj się, Mysio. Mysio, wracaj się. Ty, kolega, wracaj tu. Wracaj, zajmij się tym typem. Albo wróć się tu. Mysio, weź zostaw na ten blok na razie. Tak, bo tutaj trzeba się zająć tymi. Tak, no i teraz czyścimy. No i przyszedł duży, słuchajcie. Duży jak przychodzi, to wiemy, że się robi niebezpiecznie. Dużo potrafię. Oto dwie delmy w sumie są pracujące. No proszę, jak to się poukładało. E, delmy, dlaczego wy tak biegacie? Tego szalały. No teraz, w tym momencie. Ej, ojej, tutaj kamienie są do naprawy, a wy się w takim razie w tym momencie zajmujecie. Dobra, Wafelek próbuje go rozwalić. Zobaczymy. Wytrwamy? Nie wytrwamy? No nie, po coś ty? Halo? A, bo safe mode się pojawił, dobra. Ja rozumiem, ja rozumiem. Safe mode, uciekaj. No nie, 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 Wafelek, wyco-, wycofać się. Wycofać się, wycofać się, wycofać się. Koledzy niestety też mają problem ze strzelaniem. No niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Nie mam ostrzału dla tego tutaj typa. Bardzo niedobrze. No nie, safe mode! Dlaczego safe modzie? No wiesz co, cofnij się gościu tutaj. Weź no tu safe mode, przyjdź w to miejsce. Nie pchaj się tam. Może cię to uratuje, a może nie. Staramy się, dobra, tutaj się wybronimy. Tutaj tego typka załatwić, załatwi nam jedne drzwi, może jeszcze nam się uda. No najgorsze jest to właśnie, że nie mam go jak w tym momencie ściągać tutaj. Z zupełności nie mam go jak tutaj na, ogarniać. Nasz kolega z mieczem w ogóle nie ma do niego podejścia. Tutaj jest safe mode. O już, wbijaj tu, wbijaj, wbijaj, dobra, o kolega. O mysio, mysio, nie! <laughs> O nie! O, delmy są, słuchajcie, nieustępliwe. No po prostu uwielbiają, ale po prostu uwielbiają dostawać po twarzy. Dobra, wiecie co, spróbujmy wyciągnąć wafelek, chodź. No, chodź wafelek. No nie, i znowu poleciały kolejne. Serio? No i co, kolega nie jest zainteresowany nami? Serio? Ale to smutne. O, teraz. Teraz, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, uciekaj, uciekaj! Wafelek, no chodzisz tutaj, wafelek, uciekaj, zajmą się tymi łucznica, łucznicy. No tylko przeżyj to, proszę. Dobra, przeżył. Dwoje delmy niestety w głupi sposób stracone. Energii, jak widzicie, brak, ale przeżyli. To najważniejsze, przeżyliśmy to. trzydzieści pięć fal za nami, do sześćdziesiątej daleko jak diabli, no ale co tam na nas, damy radę, słuchajcie, nie takie rzeczy tutaj ogarnialiśmy. Więc ogarniamy, ogarniamy, tutaj oczywiście zrobimy sprzątanie, żeby odzyskać trochę surowca. Zawsze to coś będzie na, na plus. Zawsze jakiś kamień się tutaj pojawi.
I muzyka nam wróciła, więc spoko. Natomiast no sporo pracy jeszcze przed nami. Bardzo dużo pracy, tutaj siarka będzie wydobywana. No, Śliwka, Emikowi, Lato, Skrecik, yy, Tytus. Chcielibyśmy, żebyście powrócili, no ale nie ma gdzie. Słuchajcie, nie ma gdzie. Musimy kombinować. Staramy się jak możemy. Tutaj beczki, wszystko. Brakuje nam wszystkiego. Na to nie ma rady. Ale jeszcze się nie poddaję. Jeszcze zawalczę. Kolejna fala, słuchajcie, kolejna fala nadchodzi, gdzie wróg? Na razie widzę z innych strony, bardzo spoko, podoba mi się, że z innej strony nadchodzą. Uzbroić się, wszyscy się uzbroić, ja wiem, że kamienie rzucili i wszystko rzucili, co jest bardzo cenne dla nas w tym momencie, no ale niestety, taki urok, wiecie, ja tu zrobię ze sprzątanie, żeby nie było tak, że wszyscy zostawili to wszystko jak leci, rycerza, kuszników, wszystkich tu zapraszamy, rozstawiamy, słuchajcie, rozstawiamy sprzęt, ludzie tutaj nadchodzą, o tędy się próbują, patrzcie, próbują naokoło się tutaj przebijać, ale nie podajemy się, nie podajemy się, tutaj zapraszam, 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 Bob, y, mamy dwóch dużych, no to to jest trudniejsza sprawa, bo dwóch dużych już naprawdę nam mocno może dokuczyć. Więc zobaczymy, czy mam jakąś wolną delmę. Nie widzę. Najgorsze jest to, że nie widzę żadnej wolnej delmy. Tutaj oszliwujemy, tutaj pilnujemy, tutaj ustawimy tryb defense, yy, close. Poczekajcie, czy ja mogę dla siebie ustawić yy, utrzymaj pozycję? No niekoniecznie. Staramy się wybronić, oczywiście będę tutaj naszym kolegom latał, żeby jak najbardziej tych dużych odciągać, żeby byli cały czas pod ostrzałem. Tutaj ustaw się najlepiej, w to miejsce. No niestety ten kamień coś czuję, że przepadnie, no ale najważniejsze w tym momencie się wybronić. To jest dla nas najbardziej istotne. Tu zacząłem wykopaliska, żeby szybciej sobie pozyskiwać surowiec. Wiem, że do naszych kryształów, do czerwonych strażników potrzeba jeszcze dużo metalu, dlatego też tutaj pomost w międzyczasie też zacząłem robić, ale na razie, no na razie po prostu nie mamy tego. Na razie tutaj próbujemy odciągnąć tych dużych. Fajnie byłoby, żeby oni tutaj sobie pobiegali, polatali. Najgorsze jest to, że jednak teraz hura na hura się wszyscy rzucili na nas. No i patrzcie, i wchodzą, wchodzą do nas. Najgorzej, zejdź tutaj. Może zajmij się tymi malutkimi, malutkimi. Fajnie by było. No niestety za małe, za małe siły, słuchajcie. Za małe siły, za mało strzelców, za mało tego wszystkiego tu jest. Przestawić się tutaj, tutaj się przestawić, tutaj się przestawić. Może chociaż Bob będzie coś tutaj w stanie popracować, powalczyć jeszcze, wybronić chociaż odrobinę. Walcz, Bob, nie poddawaj, wyciągaj tutaj, wyciągaj ich, żeby to jeszcze... O nie! O nie, kapitan, trzymaj się! Dobra, słuchajcie, ewakuacja z tej części, szybko. Ewakuacja, wróg tutaj nadchodzi, trzeba się przegrupować, więc zapraszam. Wróg, wróg, wróg nadchodzi, uciekaj kapitan, Bieleń, uciekaj, nie, Bieleń, nie. <laughs> Już Bieleń ucieka, no i taka strata, taki motyw, że niestety Bieleń, no nie, nie spadajcie, no nie, uciekajcie, uciekajcie stąd, uciekajcie, uciekajcie. Uciekajcie, schodźcie w dół, wszyscy, wszyscy schodzić w dół, niestety kolega też, kolega rycerz też, słuchajcie, przegrupowanie do tyłu, cofać się, wszyscy do tyłu, wycofać się, no nie, do tyłu, no mówiłem do tyłu, no straciłem, słuchajcie, rycerza, najgorzej, straciłem rycerza i w tym momencie Bob też padł.
Najgorzej. No i chyba to już jest ten moment. Ja oczywiście będę się bronił, dzwonił, dzwonił, bronił, ile się da. Tutaj giganci próbuję prze-, przechodzić jeszcze, no ale niestety nie ma czym. Nie ma, słuchajcie, czym się bronić. Wycofać się, uciekać, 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 wchodzić. Może na tą wieżę tutaj wejdziecie, może to jest szansa, żeby się jeszcze jakoś tam wybronić. Wchodzić, zaciągnąć ich tutaj. Tam może ktoś jeszcze nas będzie bronić. Save modzie, wracaj do nas tutaj. Przydasz się tutaj w tej części. Jakogoś, jakieś jednostki tutaj właśnie przegrupować. Choć najgorsze jest to, że w sumie tutaj też nie mamy czym się bronić. Słabo, słuchajcie, bardzo słabo. Tutaj nas zdewastują te siły, no pojedynczy typek chodzi, nas zdewastuje. No ale no jak nie tu, to gdzie? Jak nie w tym miejscu, to gdzie będziemy się bronić? No nie ma naprawdę gdzie. Wilczek uciekaj! No i wilczka trochę pogoniło. No i znowu wilczek chyba padnie. Wilczek chyba nam niestety tutaj padnie. Staram tak. Wilczek, słuchajcie, znowu padł, kolejna delma tam się reaktywowała. Dzwonię, dzwonię, żeby się uzbroić, no ale niestety to będzie mega ciężkie. Bo ja was muszę tu postawiać tutaj w to miejsce, żeby faktycznie była jakaś szansa przedostać się tutaj, wybronić. No nie, za dużo, dwóch dużych to nie mam szans. No jeszcze was tu uwięzili. Serio, Wilczek, nie macie gdzie, nie macie gdzie strzelać tutaj. Powrót tutaj, wszyscy powrót, powrót do nas. Kto może niech wraca, może duży się zawiesi i nie będzie się interesował nami. Może, a może będzie gorzej. Oj, oj, no i właśnie to jest to. O, duży spadł, no to już po ptakach. <laughs> Słuchajcie, już mamy przekichane. Tutaj też nie mam jak wejść, bo nie pomyślałem, żeby tutaj w tym miejscu robić jednak te, te umocnienia. Tak na przyszłość, gdybym grał na tej mapie, to zdecydowanie mur bym chyba stawiał w, tej, w tym miejscu. I w tym miejscu wtedy byśmy mieli atak z dwóch stron i ewentualnie w tym miejscu, żeby nie musiały tak daleko od Delmy latać. Fakt, jest mega przewaga, słuchajcie, na tym, że faktycznie mamy tą szansę biegania tutaj, ale niestety yy, odległość od naszych tutaj yy, tematów zbrojeniowych, daleko musimy latać, daleko się bronić. Zostało nam, słuchajcie, dwóch wojowników. Dwóch wojowników i to łucznicy, no to już jest po grze. Słuchajcie, już w tym momencie nawet nie mam bardzo się czym bronić. Jak widzicie, nasze delmy właśnie są dziesiątkowane, najgorzej. Ale skoro już tak mamy temat, ja jeszcze, jeszcze powiedziałem, jeszcze się bronię. O, kolega, a już myślałem, że trafi na mur. No niestety, niestety nie trafi na mur. Śliwka, stać tutaj, pilnować tutaj. Jest ktoś? No niestety, oczywiście chłopaki jeszcze tam pracują, starają się, no ale... No nie oczekuję od nich już chyba wiele. Wracaj, wracaj tutaj, wracaj. No i patrzcie, ja klikam, a ten zanim zareaguje, to troszkę mu minie. No tutaj nie ma jak wejść. Chyba że, poczekajcie, Mysio. Mysio, rozwal ten blok. Mysio, wracaj tu, rozwal ten blok, wejdziemy. Postaram się, a widzicie, już nam weszli. Już nam weszli, najgorzej. Więc trzeba tutaj ostrzeliwać, choć yy, chyba te siły jednak nie będą udane. Wejdźmy tu na mur, wejdźmy tu na mur. Yy, Mysio, zajmij się typem, tutaj broń. Bronić, no ej! Ta delma się właśnie rozsypała. <laughs> Jak? Jak to możliwe? Nie wiem.
No nic, słuchajcie, jeżeli chodzi o podsumowanie naszej rozgrywki, wytrwaliśmy, słuchajcie, trzydzieści pięć fal. trzydzieści pięć fal, pięćset czterech wrogów zlikwidowaliśmy. Według mnie bardzo dobry wynik, jak na to, że nigdy wcześniej wyzwania inwazji nie grałem. Nie grałem tego typu wcześniej, więc według mnie całkiem dobry to jest wynik. Natomiast wiele jest do poprawy, wiele rzeczy, które na pewno powinniśmy zrobić od samego początku, więcej strażników nastawiać, no i robić bypassy, bo w momencie, kiedy gdybyśmy mieli bypassa, czyli ten strumień niebieskiego by światła szedł jeszcze z tej strony, to byśmy zdecydowanie mogli jeszcze tutaj coś podziałać, by ci strażnicy się bronili, a w momencie, kiedy tylko wejście było nie z tej strony i od razu je zlikwidowali, no to była pozycja stracona. Na przykład w tą górę moglibyśmy, nie musieli wej- budować wejścia z tej strony, gdybyśmy tu zamurowali się i wejście tylko z tej, to byśmy mieli świetny punkt do obrony, naprawdę. O! I właśnie się skończyło. <laughs> Haha. Więc jak widzicie, mnóstwo, mnóstwo fajnych tematów moglibyśmy tu jeszcze zrobić. No ale jak widzicie, porażka. Niestety, musiał ten dzień nadejść. Czasami tak bywa, ale przynajmniej wiemy, że walczyliśmy do końca. Natomiast za wszystkim wam, słuchajcie, dziękuję. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie podpowiedzi, były one bardzo cenne, bardzo owocne. I przypominam, prawdopodobnie tym razem zagramy grę P V P, czyli jeżeli ktoś ma Castle Story i jest czasowy, przypominam, jest wrzesień, więc raczej mogą być te rzeczy utrudnione, bo ja roz-, rozgrywki toczę dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta druga, więc może być to trudne dla niektórych, żeby zagrać, ale jeżeli macie, macie mojego Discorda w opisie, z-, załączcie sobie go, napiszcie do mnie, zobaczymy, co się da zrobić. Natomiast za dziś wam ogromnie dziękuję, jeżeli wam się podobała ta seria z i ciągłych ataków obrony. Pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!